My się bardzo cieszymy, że już po raz trzeci mamy satyrykon tutaj na Łowickiej. Dzięki różnym splotom takich pomyślnych dla nas okoliczności satyrykon trafił do nas. Mam nadzieję, że to będzie długa, długa nasza współpraca.
Witam wszystkich Państwa bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Dziękujemy za przybycie. Te prace, które Państwo widzicie, to jest plon tego konkursu i żmudnej, ciężkiej pracy w lutym tego roku jury konkursowego w międzynarodowym, bardzo zacnym składzie.
Kapituła pierwsza Szpil Satyrykonu wyglądała następująco. Artur Andrus, Rafał Bryndal, Mikołaj Lizut, Grzegorz Miecugow, Andrzej Pacuła i Grzegorz Szczepaniak.
Jest mi niezwykle miło, przede wszystkim dlatego, że byłem w tak zacnym gronie, członek kapituły, jak to brzmi, jak w C V sobie wpiszę to. Jako że kieruję się w życiu zasadą Marka Twaina, że lepiej siedzieć cicho, wyglądać na idiotę, niż odezwać się i rozwiać wszelkie wątpliwości. Nie będę długo mówił. Mi się wydaje, że jeżeli powiem, że Maria Peszek, to wszyscy Państwo przywitacie to brawami i owacjami. Chciałbym Cię, Marysiu, prosić, wręczyć Ci szpilę. To jedna z moich... To jest wielka przyjemność. Tutaj jest taka tabliczka, na której jest napisane: za działania poruszające intelekt społeczny. Bardzo dziękuję.
Dobry wieczór. Ja tylko chyba chcę powiedzieć tyle, że moja ostatnia płyta Jezus Maria Peszek nazywa się i ta płyta mm, została nominowana do bardzo wielu nagród, różnych, bardziej, mniej prestiżowych, ale tylko Państwo tutaj w Legnicy zdecydowali się przyznać mi nagrodę. Ehm, dziękuję za odwagę, jest mi bardzo miło, dziękuję bardzo.
Drugi laureat to on wpływa na przekrój całego życia <laughs> mojego, odkąd go poznałem sześć przez dwanaście na Żurawiej, bez przerwy mi towarzyszy. Jest mi niezwykle miło. Marek Raczkowski, zawsze chciałem go przyszpilić. I też ma zadziałania, zadziałania poruszające intelekt społeczny. Dasz wiarę?
Jestem ogromnie zaskoczony w ogóle tą nagrodą, ja się nie spodziewałem. Przechodziłem akurat. Dziękuję za statuetkę. Dziękuję za to, że mogłem tutaj dzisiaj przybyć. I, i mogę teraz do Państwa mówić. I mogę się Wam ukłonić. Jestem wzruszony.